Tada. A oczom naszym ukazał się Albertus Einsteinus. Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Mamy nawet trzy. O matko, Krupówki. A na Litwie są fanami gry Doom i na swoim Operze Narodowej, Teatrze Narodowym mają nawet napis Doom. To litewska Wisła. Wreszcie widać, że to duże miasto, jakieś wieżowce. O, nawet mają schodki. Wilno nocą się budują, aż się okoco. A co tam mamy? Litewskie mamy? Po zbliżeniu się rozbieramy. Nie wiem, co tam jest, ale się świeci specyficznie. Kanał pierwszy na Litwie. A w ciągu dnia wygląda to tak. No nawet mamy trolejbus. A tutaj tutejsze elity walą kokosa. I nawet to jest beauty. A tutaj mamy znowu sztukę nowoczesną i popatrzcie, ktoś po pijaku przypierdolił. No przecież po to to jest zrobione, żeby się kurna zabić o takie badziestwo. Zamek Hilarego Raduszkiewicza. Taki bajerancki. Proszę bardzo. Dobra. Czas zamoczyć nogę w rzece. Jakiś zamek. Górka. Chyba tych trzech krzyży. My mamy plac, oni mają górkę. Tam Opera Doom. No i idzie. Giedymin, jego zamek i tam kolejka na górę.
I widoczek na Vilnius z zamku Gedymina. I widoczek z góry zamkowej na miasto. Bajerów. No, tam takie tam zabytki, pomniki, parki, ludzie, trolejbus, hemoglobina, taka sytuacja. Mamy katedrę, wieżę katedralną. Takie w sumie, no takie sobie jest. No, tak całkiem, całkiem to wygląda. Tu jest jakieś miejsce, że tu ludzie trzymali się stąd w cholerę daleko za rączki, odnośnie walić komuchów ruskich dawno temu. I teraz, że tu podobno przynosi szczęście, jak się na tym stanie i się obkręci, a że jestem grubasem, będzie tu trwało cały obrót dookoła ziemi. Więc zaczynam, tylko muszę pomyśleć życzenie. Wiem, chcielibyście dużo piwa wszyscy darmowego. Nie, nie będzie tak. Mam inne życzenie. Nie, dalej jest mały. No, nie mają Orlenu, ale jest wiada i trzeba pójść na hot doga. I takie tam nieturystyczne. I tak się idzie na festiwal piwny. Takie tam. I jedziemy z koksem na festiwalu na Litwie w Wilnie. Jest muzyczka, jest dobrze, są browary z różnych miejsc. Stany lambiczkiem robią różnicę. Japoński, koreański, tam z Katalonii kolo, bardzo dobra rzecz. Tu, no tu jeszcze niebyle, niebyle. Pijemy. Warsaw Beer Festival w Wilnie? Niemożliwe. Czas się wtelepać gdzieś tam na górkę do Trzech Krzyży. Czy widzicie to, co ja? Jakby tu idealnie było, jakby ustawki robili, co by się kibole spotykali napierdalać i można było przyjść, sobie tu usiąść w pięknych okolicznościach przyrody i poglądać.
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Mamy nawet trzy. I zejście z góry Trzech Krzyży. I trochę schodów na zejściu. Końcówka zejścia. Rzeczka szumi. Całkiem spoko parki miejsc.
Fajnie.
A po drodze wyrzeźbiony Jezuski w drzewie. I znowu jakieś kościoły.
Dievas pašaukė mus per Evangeliją.
I jest też nasz Mickiewiczus. I mamy ostrą bramę. No, przejście ostrej bramy. I dalej zapindalamy. I jak to w Wilnie, skoro dawno nie było kościoła, to jest następny. Zamek w Trokach. I jeszcze miasteczko dalej. I zamek w Trokach. Idziemy. A tu mamy coś herbu pelikan. Można poszaleć. Sala imprezowa. No coś tutaj robią nas w balona. No skoro Litwa, to dawno w kościółku nie byłem. Więc zobaczmy, co tutaj.
Super, tutaj naprawdę jest.
I widoczek.
Tam z lewej strony, tam dalej, bo gdzie młodzież stoi, czy tam dalej jeszcze.
Tak jak się kiedyś mieszkało, ale że już pozamykane chałupki, no to zajrzę ją przez okno. I biały most pieszy. I Wilno wieczorową porą. A tutaj centrum seksu i biznesu. Można poszaleć. I mamy fontannę. Tak jak my mamy fontannę nad Wisłą, to oni mają fontannę nad Wilią. Telep, telep. No i takie miejsce. Tutaj szychlewik. Trochę druciarstwa, wiadomo. Musi być. No wiadomo, kibel. Tada. Wiadomo, pyk, taka tam, to taka nothing special, krótka, mała uliczka Koczyńskiego. I koniec na peronie.
Kada jau niekai nebematė, žinai, ir labai, nu, dar visas jėgas rodė, tada labai stipri, <laughs> kada stipri, tai ne.
Numer 23 to my.